Ale dobra, jesteśmy już na KoksCrafcie. Zgrałem sobie dzisiaj jakieś fajne solosy, bo dawno tego nie było. <laughs> Dawno to w ogóle nic nie było.
Bro, she made fucking
Beans, what the fuck?
Ostatnio w ogóle też moje C P S-y zwiędły strasznie. Myślę tym razem, że... O, szesnaście wystarczy. Kurde, no. Właśnie nie lubię tego w KoksCrafcie strasznie, że jak próbuję zmienić sobie itemki w skrzynce, to nie mogę, bo mi je cofa. Dobra, będzie łatwiutko. Let's go. Dobra. Czy naprawdę? Lol. No i wszystko, na razie jest gitara, odłożę sobie jeszcze tego diaksa i można iść. Jeszcze sprawdzę tylko czy... Dobra. Miałem rzucić firebola, aby było szybciej, ale trudno, jak już się dobudowałem, to nie ma po co. Mam nadzieję, że zielony nie ma jakiejś super ultra budowl.
She made fucking
Albo najlepiej jakby...
Beans, what the fuck?
Albo najlepiej jakby w ogóle zielonego nie było. Dobra, nie ma go. <laughs> Hej. Lol. Oho. O, tak myślałem. <laughs> Lol. Dobra, idziemy. Dobra, mamy tutaj żółtego. Co? Co to było? <laughs> O kurde. Dobra. Dokupujemy sobie. Już mamy wszystko. Weźmiemy sobie jeszcze w sumie. W sumie też szmaragdy można wydać na... Na skok. Został nam już tylko złoty. Nie, czerwony. To ja jestem złoty. <laughs> X D. Tylko muszę go poszukać. Zaraz stamtąd szłem. Tam może być czerwony. E, jest. Jest tutaj baza. Jest! Jest czerwony. Jest i nasz czerwony. Można iść. W ogóle ostatnio dosyć sporo osób zaczęło robić te fireball jumpy. Ty myślisz, że go nie widzę? Ty myślisz, że ja... Nie wiem. Fuck. Fuck. Mogło być źle. Lol. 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 G G. Whee! Spadamy. Whee! Dobra, zagram sobie ostatnią rundę na Baby Jodzie. Bo w sumie czemu nie? Dream? A, dobra, L G B T to, to nie. Dobra, tylko teraz albo zbierać szesnaście i lecieć na niego, albo zbierać dwadzieścia cztery. Ja chyba zbiorę te dwadzieścia cztery.
Skubany już będzie chciał lecieć, dobra. O, dobra, jest szansa, że on się będzie... Dobra, buduje się tam. Nie będzie z nim... Jednak będzie problem. Myślałem, że on się buduje na diaksy. Co za dream! Z pride flagiem. O nie. Wii! <laughs> O Boże. Nie no dobra, to było, to było całkiem niezłe. Wii! Dobra. Dream zabity. O mój Boże, czy on serio teraz będzie znowu... Czy ty będziesz... No dawaj, come on, come on, no, no, no. No, pull up. <laughs> Pull up. Pull up, man. Pull up. No, co za... Ty, ja już się w sumie nie dziwię, że to jest Dream z Pride flagiem. Jest w ogóle jakaś Egirl spocona, zauważyłem. No nie! Co? Co za typ? Nie. Nie odpuszczę ci. Spadaj tu. Chodź, no. No, no, dawaj, no, no. No, dobra. Dobra, yy, wkurzyłem się. Lecimy na niego. Chuj mnie obchodzi to. Kupujemy prota. Ja się wkurwiłem. Ja się ostro wkurwiłem. Teraz już tak nie będzie. O, <laughs> a różowy zdedał! <laughs> O kurde. Uj. Dobra, było blisko. Aha, o fuck. Dobra, zdedał. Teraz nam e, został jeszcze morski i zielony. Dobra. Było blisko, ale jednak się udało, ale mi się jednak udało uratować. O, jaka to była spocona Egirl tam jakaś. Albo Eboy, nie wiem. Teraz jest sporo tych. Ej, mogę się teraz w sumie spodziewać, że był to jakiś transseksualny typ, albo nie wiem. Nie znam się na pride'ach, ale dobra, niech już będzie. Albo to równie dobrze mogło być spocona Egirl Dreamiara i, e, <laughs> i ge, <laughs> Gejara. <laughs> Wie... Co? No. Proszę bardzo. Teraz trzeba się tylko dostać do tego morskiego, ale nie wiem, gdzie on jest. <gasps> Nie! Serio?